My, demony, oświadczamy, że autor tej sztuki jest głupcem.
My, demony, oświadczamy, że autor tej sztuki jest głupcem.
My spełniamy tu tylko powierzone nam zadanie i staramy się dobrze.
My spełniamy tu tylko powierzone nam zadanie i staramy się robić to dobrze.
Atmosfera społecznej niechęci i kompletny brak zrozumienia.
Otacza nas atmosfera społecznej niechęci i kompletny brak zrozumienia.
Mamy zupełnie zszarpane nerwy, a podopieczni jeszcze utrudniają wykonywanie obowiązków.
Mamy zupełnie zszarpane nerwy, a podopieczni jeszcze utrudniają wykonywanie obowiązków.
Krzyk podczas rutynowych łamania palców, zdzierania skóry, miażdżenia kolan albo chociażby wyłupywania.
Oni tak strasznie krzyczą podczas rutynowych w końcu czynności łamania palców, zdzierania skóry, miażdżenia kolan albo chociażby wyłupywania oczu.
Miażdżenia.
Nas nikt nie żałuje, kiedy zczerniali od wewnętrznego ognia, tłumiąc na sobie wybuchające płomienie, unosimy się nad doliną.
Niech będzie pochwalony mrok, który pochłania nas i unicestwia, który skrywa w sobie nasze potworne postacie, łagodnie kołysze nas i uspokaja aż do zagłady.
Niech będzie pochwalony mrok, który pochłania nas i unicestwia, który skrywa w sobie nasze potworne postacie, łagodnie kołysze nas i uspokaja aż do zagłady.
Niech będzie pochwalony mrok, rozprzestrzeniający się w nas i poza nami, szumiący wokół jak wzburzony ocean, a przecież pewny i spokojny jak woda na głębinie.
Niech będzie pochwalony mrok, łagodnie kołysze nas i uspokaja aż do szumiący wokół jak Niech będzie pochwalony mrok, a przecież rozprzestrzeniający się w nas i poza nami.
Niech będzie pochwalony mrok, który uderza w nasze ciała jak wiatr, w którym zasypiamy i budzimy się pokrzepieni, gotowi budować i niszczyć, siać życie i nienawiść.
Niech będzie pochwalony mrok, który uderza w nasze ciała, przecież pewny i spokojny, którym zasypiamy i budzimy się pokrzepieni. Niech będzie gotowi budować i niszczyć, siać życie i nienawiść, w którym zasypiamy i budzimy się pokrzepieni, gotowi budować i niszczyć, siać życie i nienawiść.
Niech będzie pochwalony mrok, który pochłania nas i unicestwia, który skrywa w sobie nasze potworne postacie.
Nie pamiętam, skąd się tu wziąłem, w tym małym, zniszczonym miasteczku, położonym w ciasnej dolinie, otoczonej lasem skamieniałych drzew i zasiekami krzewów z przydymionego szkła. Przypominam sobie tylko chwilę przebudzenia. Miałem pięć lat. Stałem obok wysokiego muru, padał deszcz. Płakałem i bardzo chciałem umrzeć. Jestem prawie przystojny. No proszę. Nie unikam świata, a udało mi się zachować własną twarz. I właściwie jak dotąd oszczędzało mnie życie.
Zakochałam się. Zobaczyłam ją, gdy biegła. Szybko, od drzewa do drzewa, od bramy do bramy. Śniada o wielkich czarnych oczach modliszki. Wiem, gdzie mieszka. Często chodzę tam i u wejścia długo, monotonnie kamieniem biję o skałę. Nie jestem jej obojętna. Raz znalazłam usypaną na kawałku rozdartego muślinu garstkę owadów i wszystko rozkrzyczało się we mnie.
Moje piersi są jędrne i kształtne. Gdy biegnę pomiędzy domami, kołyszą się, drażnią mężczyzn.
W miasteczku domy są martwe, ale ich rozkład jest piękny. Najpierw zarysowują się ściany, wietrzeją mury, a potem odpadający tynk nieoczekiwanie odsłania brutalnie czerwone cegły, przegniłe belki, pogięte i przerdzewiałe żelazne pręty. Pod stopami chrzęści szkło i skorupy porcelany. W zwałach gruzu nieśmiało połyskują przysypane kurzem potłuczone kryształowe kieliszki. Zgliszcza wyglądają poważnie. Płomienie pożaru przyciągają uwagę. Każdy upadek, jeśli jest dziełem artysty, zachwyci oko smakosza. Żyjemy tu właściwie spokojnie, jest nas zaledwie kilka tysięcy. Unikamy się jednak, jakbyśmy się siebie wstydzili, jakby przebywanie w tym miejscu hańbiło nas i upokarzało. Miesiącami nie wychodzimy ze swoich kryjówek. W piwnicach, na strychach, w zdemolowanych pokojach, pod stertami desek. Ukrywamy się przed sobą. I chociaż wszystko w nas łaknie podania dłoni i przyjaźni, nikt nie zaryzykuje okazania słabości.
Jesteśmy nędzarzami. Naszym pożywieniem są śmieci i odpadki. Leżymy skuleni na swych posłaniach.
słysząc, jak w ruinach po nocach narasta ciemność.
Poznałem paru oprawców.
Poznałem paru oprawców. Cały czas pozostaję pod ich wrażeniem.
I cały czas pozostaję pod ich wrażeniem.
Ach, cóż za mili, serdeczni i rozsądni ludzie. Ach, ach, ach.
Zazdroszczę im przestronnych i czystych mieszkań, pięknych i uległych żon i obiadu podanego na prawdziwym talerzu.
Tak, wiem. Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem i pijemy tę samą gęstą od rdzy i plam oleju wodę. Ale oni, oni są prawdziwą arystokracją. Ech, potrafią żyć pięknie. Z gracją spacerują pośród martwych drzew i rozpadających się domów. Z wdziękiem przeskakują przez zaspy śniegu. Las przeraża, ale jesteśmy sprawiedliwi. Doceniamy wyrafinowanie Stwórcy i jego artyzm.
Piękny jest jego monumentalny bezruch. Każdy ostry jak żyletka listek. Jest doskonałym, skończonym dziełem sztuki. Kamienne drzewa okrywa wspaniała imitacja kory. W zadrapaniach połyskują szklane krople żywicy.
Śniło mi się, że jestem mongolskim księciem. Moje szeroko rozwarte, ciemne oczy zachłannie wpatrywały się w horyzont, na którym jasnym płomieniem zajmowała się wieś. Byłem mongolskim księciem. Ogień, migotanie mieczy, świst strzał, uderzenie pięści, ciężki zapach krwi to moja prawdziwa ojczyzna, w której sypiam spokojny, otulony skórami wilków, pod rozjaśnioną zimnymi gwiazdami, spękaną ze starości gigantyczną kopułą nieba.
Kocham dzielność, zmaganie się wojowników, ostateczny cios, który kończy walkę, jasny krzyk w gardle, oszołomienie po bitwie, zapach końskiego potu, smak wody w zaciśniętych szczękach. Nie mówcie mi o spokoju. Wystrzegajcie się mojego gniewu. Śniło mi się, że jestem mongolskim księciem. Skulony drzemałem we własnoręcznie wygrzebanej jamie.
Zaprzyjaźniłem się z synami kata.
Zaprzyjaźniłem się z synami
Prawdziwa złota młodzież.
To prawdziwa złota młodzież.
Trochę im zazdroszczę.
Trochę im zazdroszczę.
Ich przyszłość jest pewna i bezpieczna.
Ich przyszłość jest pewna i bezpieczna.
Uczestniczyłam w przyjęciu.
Uczestniczyłam w przyjęciu.
Zaproszono zaledwie kilku najbliższych przyjaciół. Tłoczyliśmy się pomiędzy zdemolowaną kuchnią a ślepym pokojem.
Zaproszono zaledwie kilku najbliższych przyjaciół. Tłoczyliśmy się pomiędzy zdemolowaną kuchnią a ślepym pokojem.
Niektórzy bez skrępowania rozsiedli się na podłodze z potłuczonych cegieł. Trzymaliśmy w dłoniach różnokształtne fantazyjne kieliszki z kolorowego szkła. Rozmawialiśmy o sztuce.
Dyskusja była ożywiona.
Dyskusja była ożywiona. Raz po raz dochodziło do rękoczynów.
Raz po raz dochodziło do rękoczynów.
Obelgi padały jak miękkie kamienie.
Obelgi padały między nami.
Ciekła po nich kleista maź.
Ciekła po nich kleista maź.
Mroku, mroku. Słyszałam, słyszałam dalekie, przenikliwe szczeknięcia demonów. I właśnie, I właśnie z furkotem przesuwała się nad miasteczkiem długa, ciemnoczerwona włócznia ognia.
Odkąd zwróciła na mnie uwagę pewna wpływowa osobistość, mam znacznie lżejsze życie. Nikt mi już nie ubliża. Wszyscy stali się mili, ogromnie serdeczni. Nawet demony są jakby bardziej łagodne.
Dziś płakałam. Z oczu płynęły mi szare krople, spływały po twarzy i z trzaskiem wbijały się w ziemię. Nienawidziłam. Wyobrażałam ją sobie spętaną, krzyczącą przeraźliwie, szamoczącą się w oparach płonącego metanu. Widziałam jej czarne włosy, spalone, skręcające się od żaru. Rzucałam w nią odłamkami pokruszonych skał. O, jakże wtedy wyła! Jak pluła i kleła wymyślnie! Opuściła mnie, ale nie przestałam jej kochać. Czasami, kiedy nikogo nie ma w pobliżu, spotykamy się w suchym wąwozie. Schowani pomiędzy spękanymi głazami, cicho śpiewamy stare pieśni o kwiatach, o miłości, o powstrzymywanych łzach i delikatnych pocałunkach. O spotkaniach, o zmierzchu w ogrodzie, w którym pomiędzy drzewami przelatują długopióre, kolorowe ptaki i biją źródła chłodnej, słodkiej wody.
Nie rozumiemy większości słów, ale przechowujemy pieśni w pamięci jak drogie kamienie. Przekazujemy sobie jak złote monety z powagą i namaszczeniem.
Coraz trudniej śpiewać. Wszędzie kryją się wrogowie, a samo śpiewanie nawet nam wydaje się śmieszne. I karane jest niezwykle surowo. Być może niedługo całkiem zaniknie.
Być może niedługo całkiem zaniknie.
Nasze wynaturzone gardła coraz bardziej nadają się raczej do zwierzęcego ryku niż do subtelnych, miłosnych wyznań.
Nasze wynaturzone gardła coraz bardziej nadają się raczej do zwierzęcego ryku niż do subtelnych, miłosnych wyznań.
Wyobrażam sobie dzień, w którym nikt już nie znajdzie w sobie dość odwagi, aby roześmiać się albo trącić struny instrumentu i nad doliną zapanuje długo oczekiwane, poważne milczenie i będzie tak trwało już zawsze, przerywane od czasu do czasu łoskotem rozpadających się domów.
Najbardziej żal mi dzieci. Pojawiają się nagle, od razu kilkuletnie i muszą szybko, szybko uczyć się żyć.
Prawa naszego świata są surowe. Słabszy ginie ku ogromnemu zadowoleniu pozostałych, którzy dzielą pomiędzy siebie jego pożywienie.
Trudno o żywność. Konkurencja jest ogromna, a myszy, szczury i ziemne robactwo nie są niestety źródłem niewyczerpanym.
Wszyscy jesteśmy wiecznie głodni i spragnieni. Woda nie nadaje się do picia, jest gorzka i przepala nam wnętrzności. Pociesza mnie tylko myśl, że ostatecznie pozostaje przy życiu tylko niekłamana elita. Tylko najtwardsi.
Lubię malarstwo. Zarzucają mi konserwatyzm. To prawda, wolę tradycyjne techniki i nie wstydzę się tego. Uważam, że zwłaszcza technika soli wyzwala z materii nieprawdopodobne wprost możliwości. Kolorowe ziarna nakleja się na białe płótno, formując z nich rysunki zwierząt, roślin, demonów i ludzi. Nie zapominając przy tym oczywiście o elementach krajobrazu oraz architektury. A potem zrasza się tak powstałą mozaikę wrzącą wodą i suszy. Faktura obrazu jest gładka i trwała. Kształty prawie nierozpoznawalne, ale przecież pod tą szklistą powierzchnią, w mglistych zaciekach, trwa ruch życia, niebanalnego, oczyszczonego z prostackiej dosłowności.
Samotność jest dobra, jest najlepsza. Kiedy jestem sam, nie boję się niczego. Tu na moim terytorium, we wnętrzu rozsypujących się domów, w zdewastowanych pałacach miasteczka, nie pragnę niczyjego towarzystwa. Wolno przesuwam się pod ścianą. Moje uszy rejestrują każdy szelest, dłonie najmniejszą nierówność muru. Nie obawiam się niczego, nawet tego, który być może ukrył się w mroku. Myślę, że kres życia nie jest jednak tak oczywisty.
Myślę, że kres życia nie jest jednak tak oczywisty.
Myślę, że kres życia nie jest jednak tak
Kiedyś siedząc w jaskini
Kiedyś siedząc w
oczywisty.
i wyciągając ze stopy żelazny cierń,
jaskini i wyciągając ze stopy
Siedząc w jaskini i
zaniepokojony,
żelazny cierń,
wyciągając ze stopy
nagle spojrzałem przed siebie na ścianę.
zaniepokojony nagle spojrzałem przed siebie na ścianę.
zniepokojona, nagle spojrzałam przed Niezliczone płomienie światła.
Bezgłośnie migotały na niej niezliczone płomienie światła.
Bezgłośnie migotały na niej niezliczone płomienie światła.
W głębi kamienia, w dali w głębi kamienia wstawało ciemnobłękitne słońce.
W głębi kamienia wstawało ciemnobłękitne słońce.
Płomienie wyostrzały się, przeobrażały się w ludzkie sylwetki.
Płomienie wyostrzały się, przeobrażały się w ludzkie sylwetki.
Wyraźnie widziałem rysy ich twarzy.
Wyraźnie widziałam ich rysy. Mówili coś do siebie i pokazywali na mnie.
Mówili coś do siebie i pokazywali na mnie.
Przyglądałam się temu zafascynowana, a inni stali nieruchomo przy siatce gęstych przeźroczystych
Przyglądałem się temu zafascynowany, a inni stali nieruchomo przy siatce w gęstych, przeźroczystych włókien i z rozpaczą wpatrywali się w pustkę.
z rozpaczą wpatrywali się
Wielu z nas wyznaje pogląd, że wraz z końcem życia kończy się wszystko. Pamięć, świadomość, indywidualność wyparowują jak kałuże po deszczu. Ciało rozsypuje się w miałki kurz atomów i wraca w odwieczne pulsowanie przyrody. Nie należy bać się śmierci, mówią. Przecież skoro mamy za sobą niezliczone eony lat nieistnienia, to co nas czeka z całą pewnością nie będzie gorsze od tego, co tak już dobrze znamy z własnego doświadczenia. Wieczność kusi. Zachęcająco spogląda na nas z każdego zegara. Spokojnie uśmiecha się w ciałach zmarłych. Jej chłód, hucząc, wiruje w czarnych obeliskach.